Na koczka, dociskamy. To jest ten tutaj, co teraz lalka ma założony, to jest K sto cztery. Możecie go założyć niżej, możecie go założyć wyżej, dziewczyny, do małej czarnej, na co dzień, na jakieś imprezy, jak najbardziej. I to jest numerek K sto cztery, jasny blond. Mamy też platynie te koczki, to jest K sto siedem numerek, jakby któraś była zainteresowana. Na klamerce sto dwadzieścia dziewięć, na siateczce dziewczyny sto dziewiętnaście. Zobaczcie. Tak to, taki jest montaż na klamerce. A teraz Wam pokażę na siateczce, jak założyć do włosów średniej grubości i grubych. K sto cztery na klamerce pani Małgoś-, Małgosiace. I już Wam pokazuję na siateczce. Jak ma Pani cienkie włosy, to na klamerce. Jak ma Pani średniej grubości włosy, to na siateczce. Już Wam pokazuję. Zobaczcie. Znów robimy sobie takiego ślimaka z włosów. Jedynie co musicie umieć, musicie umieć splątać swoje włosy. To jest wszystko, co trzeba umieć przy zakładaniu naszych produktów. Tu jest K sto trzy, to jest beżowy blondzik. Czekajcie, poluźnię. Cztery grzebyki w środku. Najpierw zakładamy boczne grzebyki, wkładamy pod gumkę, potem będziemy zakładać tył i przód. Zobaczcie, nakładamy sobie na koczka. Tu mamy jedną grzebyk, wkładamy pod, y, intuicyjnie pod, gum, pod gumkę. Y, drugi bok też pod gumkę. I teraz nakładamy przód i tył. Przód i tył pod gumkę. Dociskamy i tu mamy ten ściągacz. Patrzcie, tu mamy ten ściągacz i ściągaczem tylko sobie dociskamy to, co trzeba. I końcówkę dziewczyny, gumkę owijamy dookoła, wkładamy pod koczka i koczek założony. Jak i jedna metoda, tak i druga jest świetna, dziewczyny, bo jest bardzo szybka. Możecie je zakładać wyżej, niżej, możecie je sobie tutaj przylakierować, jak najbardziej można używać ozdób weselnych, ślubnych, komunijnych nawet. Także naprawdę jest wiele zastosowań takiego koczka. Czy możecie go zrobić troszkę niżej, czy wyżej, to już jest kwestia indywidualna, kto jak lubi, nie? I pod to mamy również grzyweczki dostępne w beżowym blondzie. Cena grzyweczek, dziewczyny, to jest koszt trzydzieści, trzydzieści pięć złotych, ja je będę pokazywać. No i tak będzie się prezentować koczek, dziewczyny, beżowy blond na siateczce.